Cześć, kochana.
Cześć, jak my się dawno nie widzieliśmy.
W ogóle. No cześć, oczywiście, że ci pożyczę. A co tam w ogóle ciekawego robisz? A wiesz co, robię ciasto, takie. A w ogóle słyszałeś, że Bąkowa się rozwiodła z Bąkuczewskim? W ogóle ja nie wiem jak. Naprawdę? A jak to się stało w ogóle? Co, gdzie, kiedy, ja? Nie wiem, jedna z drugim się pokłóciła. A chyba masz nowy stolik, wiesz co? No pokaż.
A tam stare rupiecie.
No to wiesz co, to ja z tym stolikiem. Dobra, to dzięki za tą mąkę, to pa.
No dobra, weź sobie ten stolik, tylko weź zamknij u mnie drzwi, weź tam sobie go na klatce pierw postaw i zamknij drzwi, okej? To pa!
W domku będzie.